Paweł Iwanowicz, Ukraina pod Irunem. 26 sierpnia 1936 roku wyruszyła mała grupka Polaków i Ukraińców z Paryża do granicy hiszpańskiej. Wieczorem przekroczyliśmy granicę francuską i udaliśmy się do północnego miasteczka Irun. Było to wtedy, kiedy na tym odcinku toczyły się zacięte walki, gdy faszyści żelaznym pierścieniem otaczali miasto w celu odcięcia Armii Ludowej od granicy francuskiej. W Irunie przyjęto nas jak braci. Hiszpańscy towarzysze całowali nas ze łzami w oczach, że my z tak dalekiego kraju jak Polska przyszliśmy walczyć o wolność ludu hiszpańskiego. Zaznaczyć należy, że dużo towarzyszy hiszpańskich nie miało pojęcia, co to jest Polak lub Ukrainiec. Nie wiedzieli w ogóle, że te kraje istnieją na świecie. Na drugi dzień towarzysz Pałka Franciszek, odpowiedzialny za grupę, padł w boju pod Madrytem, przedstawił nas komisarzowi wojennemu frontu Irun, aby nas włączył do Armii Ludowej i zapoznał się z naszymi wiadomościami wojskowymi. Towarzysz komisarz przywitał nas bardzo serdecznie i przez tłumacza powiedział te wzruszające słowa. Jestem dumny, że ludzie z dalekiej Polski postanowili ofiarować swoje życie w obronie pracującego ludu hiszpańskiego. Wolność nasza jest wolnością waszą. Jesteśmy synami proletariatu, zginiemy wszyscy, ale wola ludu nie zginie. Salut! I uścisnął nam ręce. Na drugi dzień umundurowano nas w niebieskie kombinezony robocze. Ubierano nas tak, jak można było, bo wtedy republika była bardzo biedna. Jeden dostał karabin bez bagnetu, inny muszkiet z dwiema lufami i bardzo małą ilością nabojów oraz granaty zrobione przez górników asturyjskich. Tak wyekwipowani wyruszyliśmy razem przeciw Legii Cudzoziemskiej, przeciw armatom i czołgom, przeciw junkersom i włoskim kapronim, w bój z potężnym wrogiem uzbrojonym od stóp do głów. Broniliśmy zwycięsko góry San Marcial i góry Puncha. Faszyści atakowali nowoczesną bronią kilka razy dziennie. Ich ataki zawsze odpieraliśmy, ale wreszcie 2 września 1936 roku wobec przeważających sił nieprzyjacielskich o godzinie 11 przed południem góra San Marcial została zdobyta i musieliśmy się cofnąć na barykady ustawione na ulicach miasta Irun. Na barykadach oczekiwaliśmy wroga. Po zajęciu San Marcial wróg nie zszedł z tej góry i w nocy z 2 na 3 września kontratakowaliśmy w celu zdobycia utraconych pozycji. Atak nasz jednak został odparty. Cały dzień broniliśmy się na barykadach. 4 września wróg przypuścił szturm na barykady i przy pomocy czołgów i aut pancernych zdobył je.
Myśmy musieli się ratować ucieczką w kierunku najbliższego kraju, do Francji. Rano o 10 wsiedliśmy do małej łódki motorowej. Było nas razem 6 Polaków oraz jeden Czech i 16 Francuzów, ze swoim dowódcą, kapitanem francuskim. W ten sposób dotarliśmy do portu Saint-Jean-de-Luz. Jest to port po stronie francuskiej. W tym porcie rozbroiła nas żandarmeria francuska. Na ogół zostaliśmy przychylnie przyjęci przez ludność robotniczą miasta Saint-Jean-de-Luz, jak również przez władze francuskie. Po załatwieniu formalności skierowano nas do miasta granicznego Hendaye, gdzie czekał już transport dla wszystkich rozbitków Armii Republikańskiej.